Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się wymianą wahaczy e, przednich w samochodzie osobowym. I teraz tak, e, wahacze mogą być różne, tak? Poprzeczne, wzdłużne, standardowe, taka o L K. E, I mamy dwa rodzaje też sworzni. Jeden mamy wsadzany w zwrotnicę i zakręcając śrubą zaciska nam się. Akurat to jest ten przypadek, co Wam zaraz pokażę. Druga może być taka opcja, że przez, we zwrotnicę wsadzamy sworzeń i od góry idzie nakrętka, tak? E, także te dwie wersje. Przede wszystkim oczywiście zaczynamy od y, wyczyszczenia wszystkich śrub. E, to będzie do wycięcia. Przede wszystkim zaczyna... Przede wszystkim zaczynamy od oczyszczenia wszystkich śrub, najlepiej jakąś szczotką drucianą, tak? I zmoczenia jakimś, nie wiem, placebo typu W D czterdzieści, Sforsza, Black Magic, cokolwiek, tak? Jakiś odrdzewiacz, żeby po prostu namoczyć te śruby i żeby łatwiej nam się je odkręcało. Przechodzimy do pokazywania co i jak. To jest właśnie typ e, mocowania sworznia, o jakim Wam mówiłem. Idzie nam, mamy wahacz, tutaj przykręcony na jedną śrubę, tak? Z przodu mamy drugą i tutaj od tyłu, gdzie widzimy ten gwint pordzewiały, trzeba będzie jakoś to się dobrać do tego, wyczyścić i czymś spsikać, zgadza się? No i tutaj mamy sworzeń wahacza wciskany w zwrotnicę. Zwróćcie uwagę, że zwrotnica jest przecięta, ponieważ ona się zaciska na sworzniu podczas dokręcania i generalnie tak naprawdę to sam sworzeń trzyma śruba. O, tak jak tutaj widać. Zaraz pokażemy co i jak. Bierzemy się za czyszczenie śrub ee, i spsikanie jakimś specyfikiem, tak? Później podnosimy koło i zaczynamy po kolei wszystko odkręcać. Dobra, śrubę mamy wstępnie przeczyszczoną. Jedną, drugą. Do tej to akurat ciężko się było dostać. To na górze tak samo. Z drugiej strony też wstępnie mamy przeczyszczone wszystko. I teraz lecimy z moczeniem wszystkiego. Tutaj jeśli chodzi o zwrotnicę, dobrze byłoby nam napsikać o w tą szczelinę, gdzie siedzi sworzeń, dlatego że i na wierzch może go będzie łatwiej ruszyć. Dobra, to też. O, wszystko musimy sobie dokładnie spsikać. Uuu, łap ostrość. Tak jak widać na załączonym obrazku. Śruby mamy wyczyszczone, wypsikane, kawa wypita, więc zdążyło podziałać.
Nie wiesz, kto to tak dokręcał?
Nie.
Co za ciul?
Nie. W sumie to patrzę na niego. Kamera is shaking.
Dobra, jak już sobie wszystko poluzowaliśmy, tą nakrętkę zdjąłem sobie wcześniej. O, ostrość. Tą nakrętkę zdjąłem sobie wcześniej, to już sobie odkręciłem. E, tutaj sobie poluzowałem dużo wcześniej, bo to było trochę mocowania z tymi śrubami, tą tak samo. I dopiero jak wszystko poluzowane jest, podnieśliśmy auto na podnośnik, tak? No i teraz bierzemy się za demontaż tych trzech śrub. To zła ostrość. Masz?
No.
Dobra. Sworznie, jak już sobie odkrę-, wyjmiemy tą śrubę, odkręcimy, możemy zdjąć koło, żeby nam było wygodniej, nawet trzeba, bo inaczej bez z kołem założonym będzie ciężko. Mamy coś takiego, to jest, moi drodzy, ściągacz do sworzni wahaczy i jego sobie wsadzamy zawsze w tym miejscu pod zwrotnicę, tak, odchylając delikatnie gumę.
Stop. Mów dalej.
Jak klikniesz na ekran, to się wyostrzy, nie?
No już.
Od nowa?
Co, była pauza. Gadaj.
No. O. Odchylamy sobie tą gumę, tutaj, tą osłonę, prawda? Wsadzamy sobie tą część, e, ściągacza pod spód. Górą napieramy na sworzeń, który nam wystaje i po prostu dziada skręcamy. Jeśli mamy przypadek taki jak tutaj, że akurat sworzeń jest schowany w zwrotnicy, możemy sobie użyć chociażby jakiś nakrętek, jak nie mamy nic innego profesjonalnego. Wystarczy nakrętkę dobrze ułożyć na górze. O, ona tutaj sobie chodzi luźno dookoła lata. Tak, za dużo nie może być, żeby się jej nie wgnietli. Ona sobie tak luźno lata. Trzeba tutaj złapać, wsadzić sworzeń, ten ściągacz, prawda? Zaprzeć, e, końcówką ściągacza nakrętkę i ciągnąć do dołu. Ale że robimy sobie dzisiaj jaja, to do prawej strony niepotrzebny ściągacz. Dobra, może, na, może z drugiej strony wam pokażę, jak się tego używa.
Mhm.
Powód, powód wymiany wahaczy u nas. Smile. Z drugiej strony. O, tak wygląda uszkodzona guma. Ona się rozwulkanizowała, tak? Odkleiła się od tej zewnętrznej e, tulejki, zgadza się.
Tulejki.
I na dobrą sprawę moglibyśmy to wymienić, tak? To wymieniamy, przecisnąć można na prasie. Tutaj ten sworzeń wygląda w porządku w miarę. E, silent block, przepraszam, silent block. Tutaj mamy sworzeń wahacza. On jest jeszcze sprawny, on już sobie chodzi dość leciutko, dość miękko.
Jeszcze nie stuka, tylko że tak. Te wahacze, moi drodzy, mają ile?
sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy przerobione.
W granicach siedemdziesięciu tysięcy. Wyciągamy, narobimy się, wymienimy tą gumę, tak? Dajemy komuś na prasę, chyba że mamy prasę albo jakiś patent, jak to przebić, bo można. I wsadzamy z powrotem. Robimy ile? dziesięć piętnaście tysięcy jeszcze do tych siedemdziesięciu. Zaczyna nam się luz na, szwo-, na sworzeń prawdopodobnie robić, tak? Wymieniamy sobie sworzeń. Jego akurat można przycisnąć, tak samo na prasie. Robimy znowu parę tysięcy, okazuje się, że to nam pada. Szczerze mówiąc, jak warsztaty robią, to ja się nie dziwię. Klient czasami chce taniej, tak? Można wymienić, jak najbardziej. Tylko zwróćcie uwagę na to, że później po kolei coś wam się będzie znowu sypać, tak? A my akurat w tym przypadku za pierwszym razem, jak auto od nowości miało osiemdziesiąt tysięcy zrobione i wywaliły się te gumy, to był luz, bardzo duży luz. I te gumy już były w dość słabym stanie. Zmieniliśmy obydwa wahacze na nowe, lewy i prawy. Zrobiliśmy jakieś około siedemdziesiąt tysięcy. Znowu wymiana. Słuchajcie, do auta z dwa tysiące siódmego roku czterysta złotych, e, koszt dwóch wahaczy nowych, kompletnych. Na sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy to moim zdaniem to nie jest jakiś duży wydatek, tak? Także ja jestem zwolennikiem wymieniania po prostu całości, bo nie wiem, może jakbym miał prasę, to by mi się chciało bawić, ale na pewno miałbym później, e, wiem, że po paru tysiącach znowu bym musiał tą prasę uruchomić, znowu tą samą robotę robić, to wszystko rozkręcać tak, żeby wymienić albo silent block, albo swo-, sworzeń wahacza. Jak kto woli, jak kto lubi. Ktoś się lubi bawić, niech się bawi. Ja wolę wymienić po prostu całość. Bierzemy się za wsadzanie nowego wahacza w to samo miejsce. Tutaj mamy ładnie. Oczywiście trzeba wszystko odpuścić dobrze. Tutaj wyczyścić to gniazdo, w które wchodzi sworzeń wahacza, tak? Dobrze odpuścić i tutaj niczym bym nie smarował, dlatego że on musi się tutaj w miarę, e, w miarę ciężko i sztywno siedzieć. Natomiast wszystkie śruby, tak jak ta przykładowo, tak jak ta śruba jedna, druga, one były wcześniej tylko tutaj na gwincie posmarowane, nie były w tych miejscach. Natomiast e, to był delikatny błąd wtedy z mojej strony, dlatego że jakby się dostała wilgoć do tych śrub i korozja, mielibyśmy bardzo duży problem, żeby je odkręcić. Także w tym przypadku akurat też całą tą powierzchnię posmarujemy.
No ale wiesz, śruby z dwa tysiące siódmego i tak nieźle wyglądają.
Prócz tego, że, musieli, że musieliśmy te śruby wymieniać. No ale to nic. Dobra, bierzemy się za skręcanie.
Or- Oryginalne śruby pękły.
No Wsadzając nowy sworzeń w tego typu sworzeń tego, w tego typu zwrotnicę, musimy pamiętać, żeby go wsadzić idealnie. Musimy mieć idealny przestrzał na śrubę. Śrubę teoretycznie można wsadzić nową, praktycznie jeśli stara jest nieuszkodzona, też możemy skręcić. Tylko że tutaj akurat jak wsadzaliśmy ten e, sworzeń, tak jak mówiłem, odtłuszczone wszystko, żeby tam nie było żadnych smarów i tak dalej, dlatego że nie daj Boże będzie za lekko przykręcimy albo coś, on może latać góra-dół i e, ścinać nam troszeczkę śrubę. Oczywiście abstrahuję tutaj, to są bardzo rzadkie przypadki, ale mimo wszystko lepiej mieć się na baczności. E, teraz tak, wahacz jest wsadzony i tą śrubę dokręcamy sobie teraz od razu na miejscu, tak? Śrubę już mamy. Nowe nakrętki, nowa śruba, nowe podkładki. E, ta śruba będzie przykręcana razem z tą dopiero po przykręceniu koła i opuszczeniu auta już na koło, tak? Jak wahacz będzie w takiej pozycji, w której normalnie auto stoi i pracuje, dopiero dociągamy wszystkie śruby. Sworzeń dokręcamy sobie od razu, reszta dokręcamy na sam koniec. Ok, z drugiej strony, jak już wszystko mamy poluzowane, podniesione, odkręconą tą śrubę. Akurat tutaj wahacz sworzeń nie chce ze zwrotnicy wyjść tak śmiesznie jak z drugiej strony po dobroci, więc tutaj akurat będzie okazja na pokazanie Wam, w jaki sposób działa wyjmowanie sworznia ze zwrotnicy. Opa. Musimy sobie trochę opuścić, wsadzić tam dziada. Najlepiej, żeby go wsadzić jak najdalej. Ile wam wejdzie. Dobra, nakrętkę trzeba ustawić w miarę równo i możemy zakręcać. Tylko oczywiście nakrętkę musimy pilnować, żeby nam nie uciekła gdzieś na bok. Dobra. I oczywiście dokręcając tą nakrętkę trzeba też patrzeć, żeby nigdzie nie uciekła. To jest osiemnastka, dziewiętnastka. Ok. I pomału, jest tak, żeby tutaj było widać, co się dzieje. I pomału, delikatnie dokręcamy, mając nadzieję, że samo idealnie wyjdzie i chyba nawet widać, że bez oporów, żadnego strzelania i innych zabaw sworzeń nam pięknie wychodzi.
No, pan. Takie coś to ja lubię. O, o, słychać jak stuka. Dobra. Jeszcze trochę dociśniemy. Dobra. Teraz musimy to odkręcić znowu, ponieważ może nam nie chce, nie chcieć wyjść jeszcze. Mamy drugą nakrętkę, która już tu nam się powinna schować i chyba nawet nam się schowa. Już mamy gumę odsuniętą, więc możemy sobie idealnie go kłaść, jak tylko sobie chcemy. Taki trochę patent z tymi nakrętkami, szczerze powiem,
Wymyślony przy pierwszej wymianie.
ta podwórkowy, ale powiem tak, jeśli coś jest głupie, ale działa, to wcale nie jest głupie.
Pamiętasz, ile za pierwszym razem na ten wyszło nam tych nakrętek?
Za pierwszym razem?
No.
A żeśmy kotłowali nakrętki do samego dołu.
Z, do samego dołu.
Okej, dobra, powinno iść teraz dobrze. Zobaczmy, czy to wychodzi. Wychodzi po prostu perfekcyjnie, czyli ten tak zwany placebo, z czego się śmiałem, odrdzewiacz, jednak aż takim placebo nie jest. W końcu nie na darmo krążą legendy w internecie, że jeśli coś nie działa, to należy to albo skleić srebrną taśmą, albo spsikać jakimś wudekiem czy czymś. Dobra. Tutaj mamy.
No.
Dobra, zdejmujemy sobie. Widzimy, ile tutaj było korozji. Nawet palcem jak przejadę, to jest wszystko ostro skorodowane. Dobra, i teraz by się przydało w jakiś sposób to łaskawie wyciągnąć, o ile będzie się chciało wyciągnąć. Jeśli nie, no to teoretycznie chodzi. Ale praktycznie nie chce mi się z tym męczyć, więc biorę kolejne nakrętki i wypycham go do samego dołu. Czego? Nakrętkę daj. Spodnie ci się prują.
Co? Co się stało?
Nic, tak se chciałem szpetnie zakląć. Chuj się. Nie miałeś się gdzie zje...
Kurwa, ta w oczy szczypie. Skąd ja ci mam wziąć nakrętkę?
Chodź do Nexi, to sobie wezmę jakąś małą. Nie, już nie nagrywaj. Głupi patent z, na z nakrętkami, tak? Tadam!
Trzyma, trzyma.
Trzyma? Trzyma. O, już nie trzyma.
O, spadło.
Dobra. Korozji tu w cholerę. Poza tym ten, ten sworzeń był wymieniany? Czy tamten? Bo ten chodzi luźniej.
Chyba tamten.
Ten chodzi luźniej. A i tu...
To żeś mi taką śrubę dał?
Ten chodzi luźniej, ale jeszcze... Gdzie masz tą śrubę?
Zgniatam.
Bo wiesz. Ta. Może się zdarzyć, że wasza śruba, jak ktoś inteligentnie lub nie przeciągnie, tutaj był jeden sworzeń zmieniany, nie wiem który, czy to ja przeciągnąłem, czy osoba, która to wymieniała. Zobaczcie, jak pięknie ten gwint wygląda. O, taka śruba jest do wyrzucenia. Poza tym, nie wiem, czy będzie widać na filmie, ale ona jest też krzywa.
O, do tyłu.
Śru-, śruba,
O, było, no było widać, dobrze, dobrze.
śruba osiem i osiem, tak, i krzywa. osiem i osiem ze sklepu, z uwagi na to, że fabryczne e, wyglądały jeszcze gorzej po pierwszym odkręceniu, po pierwszym odkręceniu niż te. E, także śruby wymieniamy. Dobra. Dobra. Jeden mamy sworzeń założony. Tfu, wahacz cały. Tutaj mamy dokręcone. E, także palcami ta śruba nam chodzi. Tamta na dobrą sprawę też. Ta też nam chodzi od wahacza palcami. I ta tak samo. Natomiast sworznie są już dokręcone na maks. I teraz, i teraz zanim dokręcimy te dwie śruby i te dwie śruby, wypadałoby troszeczkę autem pobujać. Weź bujnij lewo, prawo. Dobra. Dobra. Tak, żeby to się jakoś tam ułożyło w miarę. Dociągamy wszystkie cztery śruby. I to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam.